Drodzy uczniowie, do trzydziestego września możecie składać wnioski o stypendium Świętego Mikołaja. O stypendium może ubiegać się uczeń od piątej klasy szkoły podstawowej aż do klasy maturalnej.
Sprawdź, czy spełniasz kryteria formalne, to znaczy, czy w Twojej rodzinie dochód nie przekracza dwóch i pół tysiąca złotych netto na osobę i czy średnia z zeszłego roku to przynajmniej cztery przecinek zero dla szkoły ponadpodstawowej lub cztery przecinek cztery dla uczniów szkół podstawowych.
Zanim zaczniesz wypełniać wniosek, przygotuj dwa ważne dokumenty. Pierwszy. Poproś wychowawcę o wystawienie opinii. Powinna ona zawierać informacje o średniej ocen z poprzedniego roku. Drugi. Poproś rodzica o wypełnienie i podpisanie oświadczenia o wysoko-, wysokości dochodów netto na osobę w rodzinie za okres od stycznia do czerwca bieżącego roku. Oświadczenie znajdziesz na stronie stypendia kropka mikolaj kropka org kropka p l w zakładce Dokumenty.
Dodatkowo, jeśli chcesz, możesz zebrać dokumenty poświadczające Twoje osiągnięcia i zaangażowanie, na przykład dyplomy, certyfikaty albo zaświadczenia o wolontariacie.
Po zgromadzeniu tych ważnych dokumentów, załączników, wejdź na stronę stypendia mikolaj kropka org kropka p l, czyli na portal stypendialny. Znajdź swoją szkołę w zakładce Szkoły w programie. Kiedy już ją znajdziesz, kliknij Złóż wniosek o stypendium, to przekieruje Cię do formularza. Formularz wypełnij, dołącz do niego przygotowane wcześniej załączniki.
Ale pamiętaj, formularz wniosku nie pozwala na zapisanie wersji roboczej i późniejszej jego edycji, dlatego warto wcześniej się przygotować do jego złożenia.
We wniosku pochwalcie się osiągnięciami z zeszłego roku szkolnego, napiszcie, w jakich konkursach, olimpiadach, turniejach sportowych braliście udział. Opiszcie, na czym polega Wasze zaangażowanie społeczne. Komu pomagacie w wolnym czasie. Przedstawcie, w jakim celu potrzebujecie stypendium i jak planujecie je wykorzystać dla swojego rozwoju.
Wydrukuj wniosek o stypendium, poproś rodzica o podpisanie i złóż papierową wersję u swojego szkolnego koordynatora.
W razie pytań zawsze właśnie koordynatora szkolnego programu, e, wolo-, e, programu stypendialnego możesz zapytać o pomoc. Nie wahaj się. No i do dzieła!
Do dzieła!